A jeśli liczenie kalorii to jest jeden wielki spisek tylko po to, żebyś żarł więcej i żebyś umarł dwadzieścia lat wcześniej, to co wtedy zrobisz? No, no i to jest wprowadzenie. No i teraz będą oglądać. Tylko ketoza. Tylko ketoza. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bardzo ciekawemu badaniu, które nosi nazwę Ultra Processed Diets Cause Excess Calorie Intake. Tak, dwudziestu chłopów podzielono na dwie grupy po dziesięć osób. Były to chłopy zdrowe metabolicznie, czyli około trzydziestu oraz B M I dwadzieścia siedem plus minus gdzieś tam półtora kilograma, czyli zdrowi. Wygląda na to, że zdrowi, aczkolwiek byli oni hospitalizowani. No to nie wiem, co w tym wieku się może dziać. Mam nadzieję, że gdzieś tam, no nie wiem, może chłop jeden z drugim złamał nogę, drugi tam rękę, no albo oddział weneryczny, no, no nie wiadomo. No niemniej, y, o co tu chodzi w tym badaniu? Jednych weneryków, pfu, jednych chłopów karmiono dietą nieprzetworzoną, natomiast drugich karmiono dietą ultra przetworzoną. To wszystko działo się przez okres dwóch tygodni. Nie oceniając oczywiście nikogo, ani tam oddziału, na którym y, się znaleźli ci ludzie, y, no to co? Pierwsza grupa jadła rzeczy w ogóle nieprzetworzone, czyli normalnie, no to co tutaj widzicie, awokado, jakieś tam kasze, mięso, nie? Tam, gdzie jeszcze człowiek pazurów nie wsadził swoich, to to oni jedli po prostu, to czego jeszcze człowiek nie zepsuł, tak? Natomiast druga grupa jadła najwspanialsze wynalazki dzisiejszego świata, pyszności, burgery, pizze, ciasteczka, batoniki. Wszystko to możecie sobie zobaczyć, co oni żarli, oczywiście w linku pod spodem w opisie.
Faktem godnym wspomnienia jest również pokazanie przekąsek, które były w jednej i drugiej grupie. W grupie nieprzetworzonej były to orzechy i owoce, natomiast w grupie ultraprzetworzonej były to chipsy i inne gówna za przeproszeniem.
Natomiast na samym jeszcze początku bardzo mądry pan naukowiec poustawiał jedną i drugą dietę tak, aby były niemal identyczne, jeśli chodzi o gęstość kaloryczną, witaminy, minerały, żeby to wszystko było niemal identyczne. I se powiedział tak, no to przecież jak kaloria kalorii równa, to pewnie będą jeść tyle samo do cholery. I jeszcze tak mu do głowy przyszło na samym końcu, bo to miły człowiek był, widać uśmiechnięty, niezadowolony, pogodniutki z życia, no pieniądze dobre zarabia pewnie w tym szpitalu, może ordynator nawet to jest, nie? No i on sobie tak pomyślał, a dobra, to niech se chociaż, jak to jest eksperyment, to niech se chociaż porządnie pojedzą. Podszedł do jednej, drugiej grupy, powiedział tak, zjedzcie se wszystko jak chcecie, albo nawet i więcej, jeśli wam pasuje, a jak nie chcecie dojadać tego, to zostawcie, tak? Czyli klasyk po prostu. <laughs> Zjedz mięsko, ziemniaczki zostaw, a jak chcesz dokładkę wnusiu, to ci dam. Tak jak wspomniałem, oba jadłospisy zostały skomponowane tak, aby gęstość energetyczna, mikroelementy, węgle, sód, błonnik i tak dalej miały bardzo porównywalne wartości. To było bardzo ważne, natomiast jeszcze ważniejsze było to, co powiedział na końcu, czyli jedzcie ile chcecie. Bez tego eksperyment by się w ogóle mógł nie udać. Ale niestety, jak to w życiu bywa, naukowcy nie wiedzieli, że oni nie rozmawiali z tymi ludźmi, jak im powiedzieli, że jedzcie ile chcecie.
Tylko oni porozmawiali z ich wewnętrznymi świniami. I co się stało? Po wypuszczeniu już tych ludzi z, Wene- z, z, z oddziału, nieważne skąd, no nogi se połamali, przyjmijmy. Co się stało, moi drodzy? Okazało się, że efektem dwutygodniowej diety nieprzetworzonej była utrata jednego kilograma, czyli dobrze. Natomiast ultra przetworzona dieta dodała jeden kilogram. Dlaczego tak się stało, że ci nie przytyli, a nawet schudli, natomiast ci przytyli jeden kilogram? Dlatego, że niestety na tej diecie znajdowały się produkty ulubione dla wewnętrznej świni. I niestety ona w tych ludziach tutaj się rozbudziła i powoli zaczęła z nich robić ludzi z mentalnością tych, którzy mówią: a to masy nigdy za wiele. To jak mam brzuszek taki delikatny, to co? To przecież wszyscy inni mają. No tak, oczywiście, rób co chcesz ze swoim ciałem, tak? To twoje życie, aczkolwiek w dzisiejszych czasach już chyba wiemy, już jest jasne, że nadwaga i otyłość to są dwa najważniejsze punkty, jeśli chodzi o długość życia. To co, nie chcesz żyć długo? Nie chcesz z zusu ciągnąć pieniędzy? Różnica, jaka była pomiędzy spożywaniem kalorii w jednej i drugiej grupie, wynosiła średnio pięćset kilokalorii, z czego dwieście osiemdziesiąt kalorii dodatkowych stanowiły cukry, dwieście trzydzieści kalorii stanowiły tłuszcze i prawie nic nie doszło białka. Badacze również piszą: gdyby diety eksperymentalne zastosowane w naszym badaniu pozwoliły na większe różnice w zawartości cukru, tłuszczu i sodu, co jest typowe dla różnic pomiędzy dietami ultraprzetworzonymi a dietami nieprzetworzonymi, moglibyśmy zaobserwować większe różnice w spożyciu energii. No to ja od razu Państwu badaczom podpowiem, co by się stało, gdybyście dodali jeszcze więcej cukru oraz więcej białej mąki, czyli takich węglowodanów chamskich, rafinowanych, to byłoby jeszcze gorzej. Natomiast teraz przejdźmy sobie do kilku ciekawych faktów odnośnie tego badania. Oddział zamknięty, ale gęba otwarta, czyli coś, co bardzo mi się podoba. Dlaczego? Dlatego, że te chłopy nie siedziały gdzieś tam w domach i powiedzieli im, a jedzcie to i tamto, potem gość wypełniał ankietę, a zjadłem, niech spierdzielają, pieniądze dostałem, tak? Nie. Oni tutaj faktycznie jedli to, co badacze im przynosili. Czy chcieli więcej jeść, to jedli, czy chcieli jeść mniej, no to też jedli mniej. Dlatego liczba dwadzieścia absolutnie w niczym tu nie przeszkadza, żeby stwierdzić, że faktycznie te różnice pomiędzy tymi kaloriami, no wpłynęły na ich wagę, jak wpłynęły. Fakt, można byłoby lepiej przeprowadzić to badanie, bo można byłoby spróbować na przykład z innymi dietami, na przykład sprawdzić dietę keto, jakby zadziałała na tych ludzi, a ja już wiem, że po prostu nie przeżarliby za cholerę tych kalorii, które przeżarli tamci po prostu na diecie ultra przetworzonej. Drugi punkt, czyli wewnętrzna świnia żre szybciej niż człowiek. Jeśli sobie wejdziecie do badania, to zauważycie, że nawet sami badacze zaobserwowali, że ludzie będący na diecie ultra przetworzonej jedli po prostu szybciej, żarli wręcz jak z koryta. Co to daje? Oczywiście, że grupa z ultra przetworzonym jedzeniem po prostu mogła szybciej wchłonąć swoje jedzenie i zanim tak naprawdę żołądek oraz hormony sytości zareagowały, no to już w tym żołądku było całe koryto, tak? Ci tak nie mieli, więc więcej można sumarycznie wepchnąć tego, jeśli szybciej to zjadasz, jest to smaczniejsze, niźli człowiek zwykły powoli i z kulturą Zjada. Tam, gdzie wysoka podaż węglowodanów, tam niestety wewnętrzną świnię drze. Dlaczego? Dlatego, że ma tutaj masę, pierdyliard wręcz, produktów przetworzonych, takie, które jej smakują i które mogłaby jeść cały czas, czyli jakieś tam burgery, tak? Najczęstszym takim posiłkiem ulubionym świni jest co? Dobre mięsko, tak, oczywiście, no, <laughs> dużo przypraw, żeby nie było czuć, że było na starym oleju zrobione i rafinowana, chamska, mięciutka buła, którą szybko można zeżreć, tak? To jest ulubione jedzenie tak naprawdę świni. Pomiędzy tym, oczywiście, żeby się nie znudziła, ma masę cukierków różnego smaku, kakao, wanilia, banan, cynamon, bób. Już różne robią smaki cukierków, nie? Jakieś batoniki, lody, no wszystko, tak żeby się po prostu nie znudziła, żeby miała naprawdę duże urozmaicenie. No na dietach niskowęglowodanowych, tym bardziej tych bardzo mocno restrykcyjnych, co jest? Mięso, warzywa i prosty przykład z podwórka. Popatrz na karniworów, popatrz na ketogeników, ale takich, którzy faktycznie są na ketozie, a nie tylko tak mówią, a mają sto pięćdziesiąt albo i więcej węgli. Niestety nasi bracia węglowodanowi mają dużo łatwiej przytyć, ponieważ mają dużo więcej tak naprawdę pokarmu dla wewnętrznej świni. Tu jest dużo więcej przetworzonych pokarmów, co jasno pokazało tak naprawdę badanie. Jesz chamskie przetworzone żarcie, pomieszane te paliwa wszystkie, tak? Po prostu tyjesz. Niestety diety postawione na energetycznym systemie węglowodanowym mają dużo więcej pokus aniżeli diety niskowęglowodanowe. I żebyście mnie teraz źle też nie zrozumieli, bo o, teraz kocur gada jak zwykle o tym swoim keto, żeby wszyscy przeszli, tak? Bo na diecie węglowodanowej się niby nie da schudnąć. Jak się nie da, jak się da. Oczywiście, że się da schudnąć, tak? Aczkolwiek, tak jak mówię, no na dietach wysokowęglowodanowych masz po prostu więcej pokus. Nawet jak prowadzisz bardzo czystą dietę, kurczak, ryż, to jak czasem sięgniesz, to co to, to nie jest pokusa? No u nas tego nie ma. Ciągnie nas też do zupełnie innych pokarmów, do tłustych mięs i tak dalej.
W przypadku diet niskowęglowodanowych oraz keto pozostaje też magia trzymania makro, bo inaczej do cheat meala podejdzie gość, który wrzuca burgera sto gramów węgli, gdy jego dzienna pula węgli wynosi na przykład czterysta gramów, a inaczej do tego podejdzie gość, który tej puli ma pięćdziesiąt gramów dziennie max. Pierwszy po burgerze przekroczy pulę jedynie o dwadzieścia pięć procent, tamten drugi przekroczy natychmiast o trzysta procent. Pierwszy więc psychicznie zgrzeszył lekko, drugi natomiast bardzo ciężko, nie? Wszystko jest w głowie.
I ostatni punkt, czyli kaloria nierówna kalorii. I niestety, zesraj się, mów, że wystarczy podliczać kalorie, chodzić z kalkulatorem, białeczko, tłuszczyk, węglowodany, już dwa i pół tysiąca kalorii, dobra, nie jem. I to wystarczy, żeby każdy schudł. To niestety, no nie wystarczy, bo nie mielibyśmy tylu pierdyknięć codziennie na zawał, gdyby to wystarczyło i tylu z nas nie byłoby otyłych albo nie miałoby nadwagi w dzisiejszych czasach. No jakby wystarczyło po prostu liczyć kalorie, bo to badanie dobitnie pokazało, że kaloria kalorii nierówna. Bo dlaczego jedni mieli tyle samo kalorii w diecie, Drudzy mieli też tyle samo, tamci jedli mniej, a tamci chcieli więcej. No to równa czy nierówna w końcu ta kaloria? Na większość ludzi z silną wolą liczenie kalorii zadziała, ale większość z nas ma już spieprzony metabolizm przez całe życie. Tam jest dużo mechanizmów już nieczynnych tak naprawdę, sytości, głodu, tam to już nie działa, więc podliczanie kalorii takiemu człowiekowi, który jeszcze chce se sięgnąć po jakiś syf, niestety prawdopodobnie nic nie da. Bo jeśli tylko sięgnie, to co się stanie, to co się stało w grupie ultraprzetworzonej. Oni też mieli kalorykę policzoną, ale było jak jesteście głodni, to se jedzcie, tak? No to jedli. Druga grupa z nieprzetworzonym jedzeniem miała dokładnie takie same dyrektywy. Miała dokładnie tyle samo kalorii. Im też powiedzieli, jak chcecie, to sobie jedzcie więcej. Ale jedli mniej. Jak to się stało? Przecież powinni jeść tyle samo. Nie wiem. Niestety, kalorie działają, ale nie na wszystkich. Bo jeśli sobie popatrzycie, pójdziecie na ulicę i zobaczycie, co się dzieje z wewnętrznymi świniami, jak się już uzewnętrzniły, tak? To strzelam, że na dziewięćdziesiąt procent z nas liczenie kalorii po prostu nie zadziała. Dlaczego? Ponieważ dieta to nie tylko liczby, to też psychika, to też różne mechanizmy, o których po prostu się nie mówi. Wewnętrzna świnia nigdy nie śpi, pamiętaj. Ja cię tylko ostrzegam, bo ja kiedyś rozbudziłem moją wewnętrzną świnię. I tak to się dla mnie skończyło. Podsumowując szybko, badanie naprawdę świetnie, przynajmniej dla mnie, zobrazowało to, że faktycznie kaloria kalorii nie jest do końca równa. Dlaczego? Dlatego, że skoro jedni dostali tyle samo kalorii, drudzy też tyle samo, a jedni nadal chcieli jeść więcej, a drudzy nie. I jeśli, jeśli nie masz naprawdę bardzo mocnej psychiki, jeśli nie masz silnej woli oraz nie jesteś jeszcze konsekwentny w swoich działaniach, to szczerze mówiąc odradzałbym Ci diety elastyczne, w których jest dużo cukru, pszenicy, czyli krótko mówiąc rafinowanego cukru. No niestety tam będziesz miał dużo więcej pokus. Jeśli nie próbowałeś diety ketogennej, to serdecznie Ci polecam spróbować. Dlaczego? Dlatego, że ja nie przeszedłem na dietę keto po to, żeby zrobić jakieś wielkie mięśnie, co mi się i tak udało, jestem zadowolony. Ja nie przeszedłem na dietę keto też po to, żeby trzymać cały czas jakąś fenomenalną formę, co też mi się udało, jestem bardzo zadowolony. Ja na dietę keto przeszedłem, bo miałem problemy z astmą, budziło mnie to w nocy, miałem ogromne problemy z trądzikiem. Ja na nic Cię nie namawiam, ale pamiętaj, że skoro próbowałeś już wszystkiego i nic nie pomogło, to może warto spróbować z innej strony. Tak jak ja spróbowałem osiem lat temu i już tutaj zostałem. Dziękuję bardzo, do następnego odcinka. Koniec, koniec! A wewnętrzna świnia zawsze i wszędzie świnią będzie.
Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi kropka diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!